Dopaminowy wilk pyta. Zobacz, to jest sklep, który się boryka z brakiem sprzedaży albo bardzo niską sprzedażą. To jest produkt. Cena prawie 100 zł. Brak możliwości zrobienia zooma, brak dodatkowych zdjęć, brak zdjęć na człowieku. Nie wiesz, jak to wygląda. A teraz wersja na komputer. Zobacz, tu już jest zoom. Tu możesz zbliżyć, ale 90% ludzi będzie oglądać tą stronę w takiej formie. Nie ma także dodatkowych zdjęć. Kolejna rzecz, spójrz, rozmiar. Tu mogę wybrać rozmiar, ale nigdzie nie ma opisu tego rozmiaru. W wersji na mobile tym bardziej, także nie ma opisu. Dla porównania wybrałem inny sklep, który oferuje bardzo podobną bluzę. Zobacz, tu mamy przykładowy sklep internetowy. Ten sklep ma podobną bluzę. Spójrz na tą, a spójrz na tą. To jest bardzo podobna bluza. Tylko że ten sklep oferuje dodatkowe zdjęcia pokazujące ten produkt. Tu czarna bluza w wersji desktop albo w wersji mobile ma możliwość przerzucania. Ma dodatkowe zdjęcia na modelu i mogę zobaczyć szczegóły tego produktu. Gdy zjadę na dół, mogę sobie wybrać rozmiar i mam pod spodem informacje odnośnie tabeli rozmiarów. Mogę sobie wybrać i porównać, który będzie rozmiar dla mnie najlepszy. Nie ma zdjęć, nie ma wideo, nie ma sprzedaży. Ludzie nie kupują produktu, kupują wyobrażenie.